Ujawniłem w szkole przeszłość naszej rodziny. Mój ojciec zdradził moją matkę, gdy była ze mną w ciąży. Partnerka, z którą romansował, również była mężatką i miała trójkę dzieci z innym mężczyzną. Kiedy prawda wyszła na jaw, mama się z nim rozwiodła i od tamtej pory wychowywała mnie sama. Partnerka taty, z którą romansował, zaszła z nim w ciążę, więc odeszła od męża, by wyjść za niego za mąż. Tak oto dostałem przyrodnią siostrę w moim wieku. Nazwijmy ją Half. Ponieważ mieszkamy w tym samym mieście, trafiliśmy też do tej samej szkoły i byliśmy obaj na tym samym roku. Nie chodzimy do tych samych klas, ale obaj wiemy, w jakiej każdy z nas jest. Od kilku miesięcy Half próbuje się ze mną skontaktować. Zostawia karteczki w mojej szafce o spotkaniach lub odwiedzinach mojego taty, swojej rodziny. Dałem jej jasno do zrozumienia, że mój tata nie żyje. On nie jest moją rodziną i oni też nie są. Half jednak nie odpuszcza. A teraz, gdy jedna z jej przyrodnich sióstr, technicznie rzecz biorąc moja przyrodnia siostra, również dołączyła do szkoły, połączyły siły. Zaczęły rozsiewać po szkole plotki o tym, że jesteśmy rodziną. Mówiły, że jestem ich siostrą, a moja mama to po prostu agresywna macocha, która mnie im ukradła i nastawiła przeciwko rodzinie. Miałem tego dość i powiedziałam ludziom prawdę. Half i jej rodzina byli wynikiem podwójnej afery z rozbiciem domu i nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Historia rozeszła się po szkole i bardzo ich zawstydziła. Dotarła do nauczycieli, a potem do rodziców. Mój tata i jego partnerka są na mnie wściekli. Zadzwonili do dyrektora, żeby mnie wyrzucił ze szkoły za rozsiewanie upokarzających historii o ich rodzinie, ale nie obchodzi mnie, co zawstydza dwoje oszustów i ich kłamliwe dzieci. Finalnie zmieniłem szkołę i od pięciu lat nie mam z nimi kontaktu.